A mianowicie E cztery, C pięć, skoczek C trzy, skoczek C sześć, F cztery. W kursie na mat-chess macie inną wersję, bo tam ja proponuję goniec B pięć, a tutaj będzie trochę, troszeczkę inne podejście, które ja na przykład stosowałem, mając tak ranking powiedzmy do poziomu dwa dwieście FIDE w szachach klasycznych, mniej więcej, nieistotne. F cztery, E sześć, skoczek F trzy, D pięć to jest jedno z głównych y, ustawień dla czarnych. Tutaj gramy goniec B pięć, więc nie tracimy tego tempa na goniec C cztery wcześniej, tylko od razu idziemy gońcem na B pięć, bo widzimy, że czarne zagrały już D pięć. I teraz tak, czarne mają dwa ruchy. Skoczek F sześć, skoczek E siedem. Jeżeli zagrają skoczek E siedem, czyli tak po śpiworkowemu, to teraz uwaga, bijemy białymi na D pięć, bicie na D pięć i hetman E dwa. Podobne, nie? Tu związanie, tu związanie. Jak czarne zagrają G sześć, proszę bardzo, hetman E pięć. Wieża zaatakowana, wieża G osiem jedyne, goniec C sześć B C jedyne, krótka roszada. Za chwilę, powiedzmy po goniec G siedem, wrócimy się tym hetmanem, nic się wielkiego nie wydarzyło białymi, bo zainwestowaliśmy w słabą strukturę po stronie czarnych. E, za chwilę sobie zagramy tak typowo, po zamkniętemu D trzy, skoczek A cztery i życzę powodzenia w obronie pionka na C pięć.